Sylwestrowa zabawa w Komorowie. Przełomowy dla losów Pruszkowa rok 1999 zaczął się świetnie i absolutnie nic nie zwiastowało nadejścia rychłego końca potęgi grupy. Grzegorz spędzał Sylwestra w podpruszkowskim Komorowie wraz ze swoim szefem Jarosławem S., pseudonim Masa, oraz innymi członkami ekipy i ich partnerkami. Kiedy o północy granatowe niebo roziskrzył kolorowy deszcz fajerwerków, rozjaśniając wysokie, rozłożyste korony pobliskich starych sosen przy torach kolejki WKD, biesiadnicy wyszli przed budynek i składali sobie życzenia noworoczne.
Kochana, żeby ten twój mąż nic się nie zmienił. Życzę ci tego.
Nikomu nie przyszło przez myśl, że przyszłego Sylwestra nie będą już świętować w podobnym składzie i w równie szczęśliwych okolicznościach. Tymczasem strzelały korki od szampanów, a szybko wypełniający kieliszki musujący płyn wylewał się, zanim mocno zachwiani imprezowicze zdążyli podnieść je do ust. Z pobliskich podwórek co chwila dobiegały gwizdy odpalanych sztucznych ogni, które z przenikliwym sykiem wzbijały się w powietrze, by za chwilę rozświetlić noc pióropuszami kolorowych ogników, układających się na niebie w fantastyczne figury. Wieczorny mrok podwarszawskiego osiedla rozjaśniały przez kilkadziesiąt minut świetlne serpentyny przy ogłuszającym huku petard. Komorów witał nowy rok 1999. Wyżej opisanego ostatniego sylwka grupy pruszkowskiej wspomina po latach Mięśniak. Z tego co pamiętam, to Masa organizował imprezę sylwestrową 31 grudnia 1998 roku w Komorowie. Pomysł wyszedł z jego inicjatywy i on też wybrał miejsce na balety. Pamiętam pizzerię Quattro jako fajną, kameralną knajpkę mieszczącą się na piętrze blisko stacji WKD. Masa prowadził ten lokal jako wspólnik, więc czasem tam wpadaliśmy, chcąc zjeść coś w ciągu dnia. Przybytek idealnie nadawał się na spędzanie Sylwestra, bo mieścił się w budynku z innymi sklepami i nie sąsiadował z żadnymi domami mieszkalnymi. Na imprezie zjawił się, co oczywiste, Masa z żoną Elą, a także Andy, jego wspólnik do dyskoteki Planeta, wraz ze swoją partnerką. Bysio z żoną i Fabian z Aldoną. Swoją obecnością uświetnili nasz balet również żołnierze Bysia, czyli Chińczyk i Fisio, którzy przybyli bez kobiet.
Z mojej strony pojawili się Michał Komandos, zginął tragicznie, niecałe 3 miesiące później, w marcu 1999 roku, i Baran z dziewczynami oraz Orzeł z żoną i ja z Małgośką. Skład co i rusz się zmieniał, bo non-stop ktoś wpadał na kielicha. Trwała przednia zabawa, a Masa zadbał o zajebistą szamę i alko. Pamiętam, że w tamtym czasie piliśmy tylko wódkę Danska, którą można było kupić w specjalnych termosach, a o narkotyki zadbał Bysio. Królowała oczywiście kokaina. Niestety Masa wtedy już nie wciągał, dlatego żeby go nie wkurzyć, musieliśmy być dyskretni z zażywaniem. Oczywiście na imprezę przybyliśmy na ostro podwieszeni, aby nikt nieproszony nie mógł nas zaskoczyć, bo cały Pruszków wiedział, że tam się bawimy. Zabawa trwała do rana, a że nazajutrz mieliśmy dzień wolny, to pojechaliśmy jeszcze się doprawić na ochotę, ale już w węższym gronie. Zakończył swoje wspomnienie Mięso. O podzielenie się wspomnieniami z tegoż eventu poprosiliśmy również Jarosława S., pseudonim Masa. Chętnie się zgodził. Oto relacja Masy. Jak wspominasz waszą zabawę sylwestrową w lokalu Quattro? Czemu akurat tam zorganizowaliście sylwestrową imprezę 31 grudnia 1998 roku? Od torów kolejki WKD w Komorowie idziesz w stronę Pruszkowa, a tuż za przejazdem jest uliczka w prawo, przy której stoi piętrowy budynek. Kupiłem Quattro dla mojej żony Eli. Tam działała wcześniej pizzeria. Kiedyś nie przywieźli mi zamówienia na czas, albo też przywieźli pizzę zimną i niesmaczną. Nie pamiętam dokładnie. W każdym bądź razie wkurzyłem się i postanowiłem kupić sobie ten lokal. Uznałem, że dobrze jest mieć gdzie smacznie zjeść blisko domu. Na podobnej zasadzie kupiłem kiedyś La Cucarache w Pruszkowie. Wtedy jeszcze udziałowcem w Quattro był gość z Lombardu Maciej Carello. Postawiłem go tam na miejscu i kazałem trzymać pieczę nad kuchnią w knajpie. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Już wkrótce odnieśliśmy pierwsze sukcesy. Oczywiście miejsce nie przynosiło jakichś wielkich pieniędzy, ale na dzisiejsze czasy powiedzmy, że punkt zapewniał mojej Eli około 10 tysięcy złotych miesięcznie. Mogli wchodzić wszyscy, z tym, że niestety kiedy rozniosła się wieść, że przybytek jest mój, zaczęła się tam schodzić również pruszkowska hołota. Oni myśleli, że to już jest nasze, pruszkowskie, i zaczęli robić w środku chlew. Jak nie trzymali poziomu, to usłyszeli kiedyś ode mnie, że mają wypierać, bo zachowują się jak zwykłe chłopki.
Zabroniłem zbierania haraczy w Pruszkowie. W Komorowie tym bardziej panował w tym zakresie absolutny zakaz. Jeden z popularnych swojego czasu prezenterów telewizyjnych, mieszkaniec Komorowa, śmiał się, że jak zostałem świadkiem koronnym, to na Radzie Gminy stwierdzono, że świetnie nadaje się na burmistrza. Chcieli mnie z powrotem ściągnąć do Komorowa. <laughs> Trzymałem wszystko silną ręką. Nikt nie mógł od nikogo wziąć pieniędzy. A co zginęło, to zaraz się odnajdowało. Chętnie strzelaliśmy z petard i fajerwerków. Mieliśmy też manierę odpalania petard wojskowych, a w nich znajdowało się 100 gramów trotylu, czyli ładunek jak w granacie. Rozlegał się potężny huk, że szyby drżały w oknach, o ile szyby w ogóle nie wypadły z ram. Fajerwerki musiały być, bo nie robiliśmy nic bez fajerwerków. W tamtym czasie, gdzie nie pojechałem, czy na urodziny, czy na imieniny, a w Sylwestra to już szczególnie. Nie mogło obyć się bez fajerwerków. O północy szampan musiał lać się na dworze, a obok stały już naszykowane baterie. Mieliśmy pewnego znajomego, którego nieraz odwiedzaliśmy, jeżdżąc z Pruszkowa do Janek. Na pobliskich polach znajdował się zespół hurtowni, między innymi magazyny z fajerwerkami. Gość nas lubił i zawsze dostawaliśmy je od niego po cenie hurtowej, czyli za śmieszne pieniądze. Baterie wielkości kartonu po telewizorze, a w niej 80 strzałów. Nie takich jak te gówna, co teraz stoją w supermarketach. Tam rura miała parę centymetrów średnicy. Na imprezie w Komorowie zjawili się moi najbliżsi, czyli Mięśniaki, Bysio, Chińczyk oraz dwóch chłopaków od Grześka, Baran i Michał Komandos. Oni często jeździli ze mną do burdeli i mnie pilnowali. Dwaj ostrzy zawodnicy. Brali udział w wielu akcjach, a towarzyszyli mi i włóczyli się za mną, bo nieraz mięśniaki się zmęczyli i robili spycholandię, to znaczy wyręczali się nimi. Barana i Komandosa pamiętam jako dwóch nierozłącznych kumpli, tak ich przynajmniej wówczas odbierałem. Tworzyli duet, jak kiedyś ja z kiełbasą. Naprawdę zdrowe chłopaki, chętnie rwali się do bujek. Jak już doszło do awantury, to trwała ona sekundę. Komandos wsadził błyskawicznego łokcia albo wywalił ze łba i klient już leżał. On nie boksował, tylko działał szybko i skutecznie. Znał czułe punkty. Słyszałem, że banan pojawiał mu się na twarzy, gdy dowiadywał się, że można gdzieś przydymić. A u mnie podobnej rozrywki zawsze znalazło się dla nich mnóstwo. Cieszę się więc, że potrafiłem dawać tym chłopakom szczęście. <laughs> Przy mnie ich organizmy wytwarzały endorfiny.
Sam Sylwester wspominam oczywiście miło. Wszyscy się postarali, żebym był zadowolony. Karelo miał podziałać i podziałał. Ja też wyłożyłem hajs i każdemu kazałem się dołożyć. Było smacznie i sympatycznie. Rok 1999 już od początku stycznia zaczął się dla nas bardzo udanie pod względem finansowym. Mieliśmy miesięcznie powyżej 3 milionów dolarów zysku z maszyn. Wszystko zaczęło się jednak z czasem systematycznie psuć, bo starzy pruszkowscy ciągle na coś narzekali, coś im ciągle nie pasowało. A myśmy te ich dąsy szczerze pierdolili. Niestety, jak już wiadomo, Słowik oszukał Pershinga, mówiąc, że nie ma żadnego zagrożenia. Za to ja i Bedzio byliśmy bardziej czujni. Całe życie byłem czujny i raczej zbyt cwany, żeby ktoś mnie zaskoczył. W realiach, w jakich na co dzień funkcjonowałem, wiedziałem notabene, że zaskoczyć mogą mnie tylko raz. Mogli mnie nie lubić za to, jak się zachowywałem, ale czas pokazał, że ostatecznie moja czujność uchroniła mnie przed śmiercią. Podsumował swoje wspomnienie Masa.
La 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 li da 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 da. La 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 di da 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 da.